Techno Podcast.
Ile zarobili najwięksi youtuberzy na YouTubie w Polsce? Czy ty masz jakieś dane? Bo ja wiem, ile na świecie. Ile się zarabia.
Myślę, że 10 tysięcy miesięcznie to jest spokojnie do wyciągnięcia.
No, 10 tysięcy złotych. No to słuchaj, no to siedmiolatka przebiła 100 milionów złotych, czyli ponad 20 milionów dolarów zarobiła na swoim kanale. Inni youtuberzy.
Co my robimy nie tak?
Właśnie chciałem was o to zapytać, drodzy słuchacze, widzowie i ciebie, Oli, co poszło w naszym życiu nie tak? Najbardziej rozrzutny youtuber świata zarobił w 2021 roku, uwaga, 54 miliony dolarów.
Mr. Beast?
On nie oszczędzał.
Mr. Beast?
On, słuchaj, nie wiem.
Chyba tak. On tam, wiesz, robi film, że
Mr. Beast, masz rację, tak.
no, Mr. Beast, on, wiesz, daj mi subskrypcję, dostaniesz samochód, albo kto najdłużej nie puści ręki od najnowszego Lamborghini, to go wygrywa. Bawią się w Ameryce. Albo, nie wiem, robimy konkurs na rozdanie prywatnej wyspy i rozdaje prywatną wyspę widzom. No, bawią się, generalnie się bawią w tych Stanach z YouTube'a.
Mają gest.
Więc można, można. Ja też ostatnio oglądałem taki film na YouTubie, backstage'owy. Najpopularniejszy na świecie YouTuber technologiczny ma studio, które wyposażył za 10 milionów dolarów. To jest normalnie Hollywood.
Ile?
10 milionów dolarów. Ma normalnie roboty filmowe,
Nie ma takiego sprzętu. Nie ma takiego sprzętu.
ma osobny pokój do robienia nagrań, wiesz, top-down na odpakowywanie sprzętu, osobne studio dźwiękowe, osobne studio dla montażystów, dla osób, które ogarniają mu YouTube'a. No po prostu giga.
Co ty mówisz?
No tak, wyślę ci po programie, ale to jest.
Gdzie on to? Wyślij mi to koniecznie, bo ja tu siedzę w moim małym pokoiku, słuchaj, zaadaptowanym z sypialenki.
No.
Ledwo mi się tutaj sprzęt mieści, słuchaj. Ja tu siedzę właściwie.
Ale to jest niesamowite, słuchaj, jak tam można wycisnąć dużo z tego YouTube'a, wiesz, gość wziął się znikąd. On założył kanał na YouTubie i rozwinął taką firmę dzięki temu, że robił filmy na YouTube'a. No w Polsce to jest niemożliwe, no jeżeli nie współpracujesz z innymi firmami, on też współpracuje, ale no w Polsce nie ma możliwości, żeby osiągnąć taką skalę, a on, wiesz, wrzuca film i za 2 godziny ma milion wyświetleń, nie? Recenzja nowego iPhone'a na przykład. To wiesz, jakie on ma znajomości z Timem Cookiem i Zuckerbergiem?
Nie wiesz, jak robić dobre zdjęcia swoim smartfonem? My wiemy i pokażemy. Kurs fotografii mobilnej.pl. Subskrybuj kanał Techno Podcast i bądź na bieżąco.